Jeżeli chodzi o SaaSy, to newsletter myślę, że może występować w kilku miejscach. W każdym z miejsc, gdzie ten newsletter będzie występował, zaraz opowiem więcej o tym, powinien być regulamin newslettera. Wiem, że część prawników będzie negować, czy ten regulamin newslettera musi być, na jakiej podstawie prawnej w ogóle taki regulamin newslettera ma być i tak dalej, ale już nie wchodźmy w takie, w takie rzeczy. Zapamiętajcie, że regulamin newslettera powinien być, powinna być polityka prywatności i powinna być, i powinien być checkbox ze zgodą marketingową. Regulamin newslettera i polityka prywatności może być jednym checkboxem. Po prostu zapoznałem się, czy zapoznałem się i akceptuję regulamin newslettera i politykę prywatności. Politykę prywatności oczywiście nie trzeba akceptować w jakikolwiek sposób, to jest po prostu obowiązek informacyjny. Nie będę wchodził w szczegóły, artykuł trzynasty RODO ewentualnie, jak chcecie sobie poczytać więcej na ten temat. Natomiast też mamy o tym oczywiście artykuł i też podeślę na koniec gdzieś tam swojej wypowiedzi. Natomiast regulamin newslettera, polityka prywatności i checkbox ze zgodą marketingową. To jest taka podstawa, jeżeli chodzi o wysyłkę newslettera. I teraz tak, gdzie SaaS umieszcza taki, takie newslettery, przynajmniej gdzieś tam z naszej praktyki? Pierwsza rzecz to jest to, że SaaSa jeszcze nie ma. Jest po prostu landing page z opcją, że kiedyś pojawi się wersja demo, demonstracyjna, że kiedyś udzielicie dostępu i ktoś po prostu zostawia swojego maila i wy wyślecie mu informację o starcie tej waszej platformy, tego waszego SaaSa. No to w takim przypadku oczywiście regulamin newslettera, polityka prywatności i checkbox ze zgodą marketingową. Ewentualnie, jeżeli nie będziecie wysyłać jakichś treści marketingowych oprócz informacji o starcie, to można byłoby tutaj pogadać gdzieś tam na privie i ewentualnie skrócić te obowiązki. Natomiast wyjdźmy z założenia, że, ten, że te trzy rzeczy muszą być w takiej sytuacji. Dodatkowa, dodatkowe takie miejsce to jest po prostu strona internetowa waszego SaaS-u i jest jakiś box, miejsce, gdzie jest zapis do newslettera, tylko i wyłącznie zapis do newslettera, tak jak w tej pierwszej opcji z tym landing page'em. No to i przy tym landing page'u, i przy tym boxie do newslettera również musi być regulamin newslettera, polityka prywatności i checkboxy.